Niedawno przyjechała stal do pięty steru, płaskownika dennego oraz wspornika wału. Zabrałem się więc za cięcie, gięcie, wiercenie, spawanie i montaż. Na początek zrobiłem szablon dla pięty steru, aby złapać wymiar i odpowiedni kąt. A następnie rozpocząłem doginanie płaskownika. Zrobiłem to za pomocą ścisków stolarskich i zgrzewarki. Po odpowiednim umocowaniu materiału za pomocą ścisków z jednej strony, nagiąłem stopniowo zaciskami automatycznymi z drugiej, podgrzewając regularnie opalarką miejsce planowanego zgięcia, zachowując margines plus minus 10 cm od miejsca gięcia. Użyłem do tej czynności ścisków o mocy do 317 kg. W związku z tym, że materiał sprężynuje, powtarzałem tę czynność do skutku, aż udało mi się uzyskać pożądany kąt.
Tak to będzie mniej więcej wyglądało. Tu będzie pięta do steru. To jest projekt wspornika do wału. Tu będzie otwór pod pochwę wału. I wał się mniej więcej tu gdzieś skończy. Będzie śruba.
Po zgięciu pięty steru dociąłem płaskownik denny jako ochronę kilu i nawierciłem otwory pod śruby montażowe.
Tak to wygląda generalnie. Tutaj jest przycięty już ten płaskownik na samo dno.
On się rozszerza ku tyłowi. O. Tutaj jest przeskok już na szerszy i jeszcze jeden przeskok na ten ostatni, na tą piętę do steru. Tu jest ten projekt wspornika. Tu jest wał napędowy, czy teoretyczny, bo to jest rura. Taka atrapa na razie. Tak sobie doginam właśnie takie grubsze płaskowniki. Pomału ściągam. Tutaj sobie podgrzewam wszystko dookoła jeszcze tak z grzewarką. I pomału dociskam. Czekam, aż ostygnie i znowu do skutku. A tu w międzyczasie przyjechało łożysko rufowe, więc wszystkie zabawki już są gotowe do zrobienia wspornika. Udało mi się dostać takie wkręty ze stali A4, czyli 316 kwasówki, więc się idealnie nadadzą do przymocowania pod kil tej stali. Tutaj sobie teraz wiercę otwory wiertłem kobaltowym. No i są to stożkowate zakończenia tego wkręta, więc rozwiercam sobie otwór w jego górnej części, żeby ten łepek się ładnie schował.
4 godziny 17 otworów. 6 mm. Dziś kolejny etap wiercenia. Kolejny płaskownik, tym razem szerszy, ale o tej samej grubości. I tak to wyszło. Tabelka jest tutaj na razie tylko tymczasowo, bo ona miała złapać wymiar. Tutaj w tym miejscu. O, tu. Wszystkie wkręty weszły poza jednym, jeden się łepek urwał. Ale to nic takiego.
Po zamontowaniu płaskownika dennego na klej epoksydowy i wkręty wróciłem do wykończenia pięty steru, a konkretnie do wykonania mocowania samej pięty, jak i mocowania pod ster w postaci kołnierza szyjkowego.
Elektrody już się grzeją, po raz trzeci w sumie. Ale je podgrzeję jeszcze, żeby trochę wyparowały. Przyjechała stal. Przyjechały kołnierze do steru razem z rozetami. Przyjechały śruby, podkładki, nakrętki. Wszystko kwasówka. Można się bawić.
Wywierciłem właśnie otwór pod ster.
To, co zostało mi do zrobienia przed malowaniem, to szpachlowanie dna i montaż listew dennych, wywiercenie otworu pod pochwę wału, wykonanie i montaż kołnierza pochwy wału oraz wykonanie wspornika wału i jego montaż. Przyjechał właśnie ostatni element potrzebny do zrobienia tego wspornika, a mianowicie rura, z której wykonana będzie tuleja pod łożysko rufowe, więc już nic nie stoi na przeszkodzie, aby go zrobić. Wszystko to postaram się pokazać w kolejnych odcinkach.